Dymisja! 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 Proszę broni! Wyborcza kłamie, lecz wolnych ludzi nie złamie! Wyborcza kłamie, lecz wolnych ludzi nie złamie. Wyborcza kłamie, lecz wolnych ludzi nie złamie. Wyborcza kłamie, lecz wolnych ludzi nie złamie.
Głos proszę kolega Artura Borodacza, przewodniczącego Stowarzyszenia Wielka Legnica. Proszę o brawa.
Czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Chciałem was serdecznie pozdrowić z Legnicy od dziewcząt i chłopaków, od narodowców, od patriotów takich samych jak wy. Czołem! Witajcie wszyscy! Posłuchajcie, kochani, czternastego czerwca tygodnik Wprost opublikował taśmy, tak zwane taśmy prawdy. Co z nich się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że panowie Sikorski, pan Belka, niczym szlachta polska, niczym arystokracja, siedzieli w drogim lokalu, jedząc kraby, ostrygi, popijając szampana. Ale jakim posługiwali się językiem? Jakich używali zwrotów? Czy używali zwrotów, jaka przystoi rządzącym Rzeczpospolitą Polską? Czy posługiwali się zwrotami, jaki przystoi polskiej elicie? Nie! Używali obelżywego języka, języka ginekologicznego, języka ornitologicznego. To był język, jaki mógłby pasować do ludzi, do parobków, którzy dwieście lat temu gdzieś w zapyziałej chacie chłopskiej, pijąc bimber, samogon, mogli tak rozmawiać. Takie są elity trzeciej Rzeczpospolitej. Przy okazji usłyszeliśmy, co uważają o nas, za co mają nas jako naród. Mają nas za nic. Uważają nas za murzynów, że mamy płytkie ambicje. Czy my jesteśmy murzynami? Nie! Niech Donald Tusk poszuka murzynów wśród swoich kolegów z rządu. Oni reprezentują ten poziom.
Robią wszystko. Słuchajcie, kochani, naród nigdy nie jest nielegalny. My jesteśmy legalni. Dzisiaj możemy powiedzieć, że delegalizujemy rząd Tuska, bo nie zasłużył na to, żeby, żeby był rządem polskim. To nie jest rząd polski. To banda zdrajców, zwykłych kupczyków. Widzimy i słyszymy, czytamy, że realizują tylko proste, chamskie, zwykłe interesy pod stołami. Słyszeliśmy, jak prezes Narodowego Banku Polskiego łamie konstytucję. Mówi, że pomoże im, pomoże im utrzymać się u władzy. Jest gotów złamać konstytucję, jest gotów za pieniądze narodowe, za rezerwę, jaka jest w Narodowym Banku Polskim, naruszyć tą rezerwę, żeby wykupić ich długi. Wielu Polaków otwiera oczy. Nam oczu nie trzeba było otwierać, ponieważ my wiemy, że są zdrajcami, zdrajcami narodu. Nie powinni rządzić. Kłamią, okłamują własny naród. Dzieje się to systematycznie. Na każdym poziomie jest taka korupcja. W Legnicy, nie wiem czy wiecie, ale struktury P O zostały rozwiązane, ponieważ jest też afera. Jest afera korupcyjna związana, związana z Arlegiem. Są w nią zamieszani Robert Kropiwnicki, były poseł Sejmu, a także Rabczak, miejscowy lider P O, który miał być kandydatem ich na prezydenta Legnicy. Tak jest. Kochani, damy sobie radę. My możemy powiedzieć panu Radkowi Sikorskiemu, że jesteśmy młodymi ludźmi, jesteśmy prawdziwymi Polakami, jesteśmy wykształceni. Nie jesteśmy matłochem. I z naszej strony Polsce nic nie grozi. Zamach na Polskę zrobili oni. Stwierdzili wyraźnie, że Polska przestała istnieć. Ale my na to nie pozwolimy. Czołem! Niech żyje Polska! Niech żyje Wielka Polska!
Czołem! I dla rozgrzewki, dla, dla rozgrzewki jedziemy! Raz sierpem!
Raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Przed nami długa droga pod Urząd Wojewódzki, bo jak wiadomo jest zimno i pada, jest zimno i pada, ale wszyscy damy radę. Temu komu zależy, ten na pewno dzisiaj z nami dojdzie. Także jedziemy! Dymisja!
Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja!